No kolego, dzisiaj szansa na kolejne dziesięć tysięcy. Gramy?
By się udało, tak.
Proszę bardzo.
Nagrody ufundował sponsor programu firma Alcor, dystrybutor szwajcarskich zegarków marki Adriatica.
Finał odcinka. Artur ponownie przed szansą na dziesięć tysięcy.
Po raz drugi.
Eee, może teraz się uda.
Może się uda, chciałbym bardzo.
Stres mniejszy pewnie, ale ta niepewność zostaje.
Tak, no już drugi finał.
Niepewność zostaje, jakie nasz system i komputer wylosuje dla ciebie propozycje piosenek.
Tak.
Sam jestem ciekaw. trzydzieści sekund, siedem tytułów do odgadnięcia. Jeśli czegoś nie wiesz, to mówisz dalej.
Dalej.
Pamiętaj o czasie, dobrze?
Mhm.
Zresztą zasadę znasz. Myślę, że będzie dobrze. Trzymamy za ciebie kciuki. Proszę bardzo, pierwszy fragment muzyczny dla ciebie.
Dziewczyna szamana.
Tak, świetnie. Justyna Steczkowska. I dalej, numer dwa. Gramy.
Think, Aretha Franklin.
Tak, Aretha Franklin, Think. Trójeczka, proszę bardzo.
To kojarzę, ale do tego wrócimy.
Dobrze. Numer cztery.
Autobus czerwony.
Czerwony autobus, autobus czerwony. Dobrze. E, numer pięć, zostało dwadzieścia sekund.
I'm walking away.
Tak jest. Świetnie. Szóstka dla ciebie, proszę bardzo, piętnaście sekund zostało. Słuchamy.
Bo jesteś ty.
Tak jest. I kto? Wykonawca? Krzysztof Krawczyk, oczywiście.
Krzysztof Krawczyk.
Siódemeczka dla ciebie, czternaście sekund. Spokojnie słuchamy.
Tolerancja.
Stanisław Soyka, dobrze.
O Jezu.
No mój drogi, teraz jest dużo lepsza sytuacja, bo masz jedenaście sekund, jedna piosenka, jeden tytuł.
Chyba wiem, co to jest, ale pozwolę posłuchać.
E, nie pomyl się, bo to jest szansa dla ciebie naprawdę duża.
Mhm. Mhm.
E, to co? Gotowy jesteś?
Tak, jestem gotowy.
Spokojnie posłuchaj. jedenaście sekund, sporo czasu.
Mhm. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to Georgia of my mind.
No nie.
Mm.
Mm, ależ mi, wiesz, naprawdę to jest ciężko powiedzieć teraz, jak, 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 jak mam to, to, to skomentować, bo
Bo początek mi tak zabrzmiał właśnie jak Ray Charles, a później już nie wiem.
Roxanne, you don't have to I wear the dress tonight.
Roxanne. Hmm.
No szkoda, The Police. Słuchajcie, aj, ale aplauz musi być w studio duży.
Ale jeszcze jedną szansę będę miał także.
No nie.
No jeszcze jeden odcinek został, no.
<laughs> Słuchaj.
To Roxen tak inaczej brzmi trochę właśnie, no i...
No. Dzisiaj dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych w dzisiejszym odcinku. W sumie cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt. Już coś tam uzbierałeś.
No, to już ładne pieniążki.
Zegarek jest.
Dzięki.
Szansa na kolejny odcinek, ale obiecaj, że jak trafisz do finału, to nie będzie tej jednej piosenki, tylko wszystkie, dobrze?
Mam nadzieję, że tak będzie.
Trzymam na ciebie kciuki. Dziękuję, proszę państwa. To wszystko na dziś. E, emocje były. No trochę się nie udało, nie zawsze się udaje, ale mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie dużo lepiej. Do zobaczenia, pozdrawiamy serdecznie. Oglądajcie nasze e, seriale Korona Królów, my po Teleexpressie. Do zobaczenia, pozdrawiamy serdecznie ze studia. Finał miesiąca już w niedzielę trzeciego listopada o osiemnastej trzydzieści. Na zwycięzcę czeka aż osiemdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam.
Jaka to melodia? Beata Kozidrak i zespół Bajm, serdecznie zapraszamy.
Już w najbliższą sobotę Gwiazdy Czaru Par w nowej odsłonie.
Czy my się obawiamy Kasi i Marcina?
Ja trochę się boję.
Całą noc się przygotowywaliśmy, żeby dzisiaj dobrze wypaść.
Najbliższa niedziela to wielkie spotkanie postaci historycznych, filmowych i muzycznych, czyli sobowtóry jak malowane.
Hello, beauties!
Świetna muzyka, wielkie pieniądze do wygrania, wielkie gwiazdy.
Hi, I'm Rick Astley and I'm going to be on Jaka to Melodia, so come on.
Partnerem programu jest Super Express.
It's great.